Cześć, witajcie, z tej strony Różowy Ninja w podwójnej recenzji dwóch minifigurek z LEGO Ninjago Movie. Zapraszam do oglądania. To, co widzieliście przed chwilą, to archiwalne nagrania z openingu tych dwóch saszetek. W każdej dostaliśmy po jedną taką oto ulotkę. Forma to jest taka sama jak przy całej serii LEGO Minifigures, czyli po jednej stronie mamy rozpisaną, zilustrowaną całą kolekcję, możemy sobie zaznaczyć, które figurki mamy, a po drugiej stronie instrukcja budowania trudniejszych figurek. Drugą minifigurką jest Nya w białym stroju Wukru. Ta figurka mogła być okazją do wejścia w posiadanie nowych włosów Nii, jakie nosi od ósmego sezonu. Jednak największym rarytasem tej saszetki bez wątpienia są brązowe dwie katany, ponieważ jest to dosyć rzadki element. Siódmą figurką jest Lloyd w stroju licealnym o bardzo szerokim zakresie użycia, wyposażony w miskę z nadrukiem smoka i jedną łyżkę. Takich elementów w swojej kolekcji wiadomo, że nigdy za wiele, a ten jego kaptur spokojnie można by nałożyć Harumi w celu odgrywania scen z pierwszych odcinków ósmego sezonu. Co wy o tym wszystkim myślicie? Napiszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, oczekujcie następnych filmów, a tymczasem ja się z wami żegnam. Cześć!